Kilka słów o Akademii Piłkarskiej, której tak wiele miejsca w ostatnim tygodniu Państwo poświęciliście, wiele ciepłych słów, za co serdecznie dziękujemy. Turniej Legia Cup to jeden z elementów, który służy rozwojowi talentów piłkarskich szkolonych w naszej Akademii Piłkarskiej. Michał Żyro, nasz wychowanek Akademii Piłkarskiej, pierwszy, który strzelił bramkę w drużynie seniorów. Pan Jarosław Ostrowski, prezes Akademii, i pan Jacek Magiera, na co dzień współpracownik Macieja Skorży, a także wiceprezes Akademii Piłkarskiej. No właśnie, panie Jacku, dwa słowa o samym turnieju, o idei i o tej codziennej pracy, która jest wykonywana w Akademii.
Dzień dobry. Cieszymy się przede wszystkim z tego, że jest to kolejna edycja tego turnieju, który ma już znaną markę w Europie. Ten turniej jest znany w Europie nie tylko ze względu na to, że odbywa się w Warszawie i organizuje go Akademia Piłkarska Legii, ale także przez to, że jest bardzo dobrze zorganizowany i występuje w tym turnieju wiele czołowych drużyn europejskich w tej kategorii wiekowej. Oczywiście my podchodzimy do tego turnieju w taki sposób, że nie liczy się tutaj za wszelką cenę zwycięstwo. Liczy się przede wszystkim to, aby ci zawodnicy mieli kontakty międzynarodowe, aby mogli skonfrontować swoje umiejętności z zawodnikami z innych klubów europejskich, a także poznawania stylu, komunikacji, co daje m.in. nauka języka angielskiego czy różnych innych języków, bo to w naszej akademii jest bardzo ważne, aby oprócz tego, że ci zawodnicy są szkoleni pod względem piłkarskim, także mieli odpowiednią edukację i kontakty z innymi osobami, innymi ludźmi z różnych kontynentów. Dlatego cieszymy się, po raz kolejny to powiem, że ta impreza jest po raz kolejny organizowana. Liczymy na to, że będzie tak jak do tej pory zorganizowana w bardzo dobry sposób, na wysokim poziomie i wszyscy zawodnicy z innych krajów wrócą do swoich domów z wielkimi przeżyciami, a także zdrowi, co również się na tego typu turniejów liczy.
Ja jeszcze gwoli uzupełnienia tylko powiem, że turniej jest też elementem szkolenia, ale staramy się od paru lat przekonać władze polskiej piłki, że tego rodzaju turnieje powinny być w zasadzie przynajmniej na początku, kiedy młodzież zaczyna trenować, jedyną formą konfrontacji między drużynami. Nie powinno być lig, naszym zdaniem, przynajmniej do 13, 12, 13 roku życia, a właśnie tego rodzaju turnieje. Kilka, kilkanaście takich turniejów rocznie to jest odpowiednia forma rywalizacji dla dzieci, dla młodych chłopców i tak też się dzieje w wielu najlepiej rozwiniętych pod tym względem krajach Europy.
Jeszcze pytanie do Michała. Michał, czym jest dla takiego młodego człowieka tego typu turniej, czym jest rywalizacja międzynarodowa? No bo to jest szansa właśnie na spotkanie rówieśników z innych krajów.
Myślę, że właśnie fajnie, że takie turnieje są, bo właśnie drużyny mogą zmierzyć się ze sobą z różnych krajów, poznać różne taktyki, różny sposób gry, różne charaktery piłkarzy. I ci młodzi chłopcy łapią właśnie doświadczenie poprzez takie mecze, takie turnieje. Szkoda, że jak grałem jeszcze niedawno właśnie w młodym wieku, takich turniejów było jeszcze mało, ale inicjatywa właśnie Legii i naszych partnerów i klubów międzynarodowych pokazuje, że takie turnieje można stworzyć i fajnie, że ci młodzi chłopcy mogą występować właśnie w takich turniejach.
Dziękuję. No i teraz zapraszam do ceremonii losowania. Szanowni Państwo, rozlosujemy grupy turnieju Legia Cup. Będzie 8 drużyn. Drużyny nie są rozstawione. Losujemy drużynę do grupy A, do grupy B i tak naprzemiennie. Michał, zapraszam do ceremonii losowania. Bardzo proszę, pierwsza drużyna w grupie A. MSK Żilina. Grupa B, Ateitis Wilno. Legia Warszawa w grupie A z MSK Żilina. Sparta Praga, grupa B. Karpaty Lwów trafiają do grupy A. Kolejny zespół, Czesko-Niemiecka Szkoła Piłkarska, grupa B. I zostały nam dwa zespoły. FJK Tallinna Kalev w grupie A razem z Legią Warszawa, MSK Żilina i Karpatami Lwów.
I zwycięzca ubiegłorocznego turnieju Hertha Berlin w grupie B z LTITIS-em Wilno, Czesko-Niemiecką Szkołą Piłkarską i Spartą Praga. Dziękuję pięknie, poszło sprawnie, nic się nie zacięło, żadnej kulki nie trzeba było rozbijać. Szanowni Państwo, zanim przejdziemy do tego dużego futbolu i meczu z Lechem Poznań, czy do tej części do naszych gości macie Państwo pytania o Akademię Piłkarską, o Legia Cup? Jeżeli tak, bardzo proszę. Michał zostanie z nami na drugą część konferencji, więc jeżeli o meczu z Lechem, to będzie można z nim porozmawiać.
Ja mam pytanie. Michał Koźliczyk, Rzeczpospolita. Mam pytanie do pana Ostrowskiego, bo wiem, że kiedy ogłoszono powstanie szkoły Barcelony w Warszawie, te szkółki wasze satelickie zostały, przedstawiciele tych szkółek zostali wezwani na jakieś tajne posiedzenie i ustalenie taktyki, co z tym robimy fantem, że Barcelona otwiera szkółkę w Warszawie. Czy może pan powiedzieć, jakie są efekty tego spotkania i co postanowiliście?
Pierwsze spotkanie nie było tajne, po drugie odbywało się w ramach cyklicznych spotkań ze szkółkami partnerskimi i to raczej szkółki partnerskie przyszły do nas podzielić się swoimi problemami z bazą, krótko mówiąc. Wiele, czy kilka szkółek spośród tych, które są naszymi partnerami Akademii Piłkarskiej, zostały poproszone, krótko mówiąc, o opuszczenie dotychczasowych boisk i stanowi to dla nich ogromny problem. Argumentowano to tym, że tam zacznie treningi szkółka Barcelony, natomiast my nie możemy nic z tym zrobić, ani nie powinniśmy nic z tym robić. Jesteśmy tutaj stroną, jesteśmy konkurencją, co jest oczywiste. Natomiast jak pokazuje przykład naszej akademii, pewnie za jakieś dopiero 10 lat będzie można rzeczywiście ocenić poziom szkolenia dzieci w szkółce Barcelony.